Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym i dzisiaj nie będę wam mówił, że kolarze wybitni mają w życiu przesrane, bo to wiadomo. Dzisiaj kolarz wybitnym apel. Apel do polskich kolei państwowych. Weźcie wy wypierdzielcie te wszystkie wagony z rowerami, bo dzisiaj żem wyszedł na pociąg i z przyzwyczajenia wziąłem rower i gdyby nie było w tym pociągu miejsca na ten rower, to bym go gdzieś porzucił i nie miałbym żadnego problemu. A miejsca były i trzeba było go ze sobą targać. A co się jeszcze wydarzyło po drodze? Że ten pociąg nagle zakończył trasę i trzeba się przesiąść do autobusu. Już myślałem, że wypierdzielę ten rower. I co pani zaproponowała?
Lukę bagażową.
Tak, że może te rowery się zmieszczą do tego autobusu.
O dziwo się zmieściły.
No i się zmieściły, cholera. Kierowca się zgodził i teraz trzeba jechać.
Burdel na kółkach.
A jakby co, to burdelowe koszulki z ptakiem są już dostępne. Można sobie kupić czy coś. A gdzie? Link będzie pod filmikiem. Jazda! W tym pociągu to ciekawy współpasażer się trafił, bo wszedł znienacka do przedziału i pyta, gdzie tu jest was, bo mnie suszy. A potem się okazało, że nie ma warsa w tym pociągu i ten pan do mnie: panie, pan na pewno masz jakąś setunię skitraną, weź no poratuj. Czy ja wyglądam na takiego, co mógłby mieć setunię skitraną?
Dwie to prędzej, ale jedną to wątpiłam.
Ale koleś naprawdę nie wierzył, że ja nie mam i nawet kasę mi od razu wyłożył, mówi dawaj pan. To było w, w tym urocze. A pozwolę sobie zauważyć w ogóle, że nasze wycieczki się profesjonalizują. Proszę bardzo. Co tu się wydarzyło na, na tym rowerze? Pani kupiła sobie dzwonek. Ile dałaś?
Uff, droższe niż pieniądze, chyba cztery złote. Dwa plasterki salcesonu by było z tego.
Jeże! No i tak wyglądają jeże na rowerze. A tak wyglądają krowy w jeżach. Ładne?
Że ja wyglądam jak krowa wieża.
Pytam, czy ładne?
Bardzo ładne.
Pani miała jakąś ciekawostkę o jeżach, tak?
Tak. W Maroku wierzą, że jak się wdycha zapach spalonej skóry jeża, to działa to na impotencję.
Zwiększa czy zmniejsza? Nie wiem, czy można zwiększyć.
Mi by zwiększyło chyba całkiem, ale dobra, nie? Co kto lubi. Nie no, że zmniejsza impotencję. <laughs> Pobudza. Działa jako afrodyzjak i też działa, jak ma się zapalenie dróg moczowych.
No ja też mam ciekawostkę, ale z jeżami akurat to ona związana nie będzie. Ale mam za to ciekawostkę o drogach moczowych. O pani, która ostatnio miała spore problemy z siusianiem. W Seattle to się działo, w Ameryce. Pani weszła do jakiegoś takiego publicznego wychodka typu toj-toj, tylko z większą dziurą. I co się stało? Telefon jej wpadł do środka. Telefon do kibla to mi nawet nigdy nie wpadł. Trzy razy w wannie utopiłem, ale żeby do kibla wpadł, to, to jeszcze się nie zdarzyło.
Ale jak zakończyła się ta wzruszająca historia z Ameryki? Pani postanowiła ten telefon wyciągnąć. Jak to się mogło potoczyć dalej?
Cała spadła.
Cała wpadła. Ale no happy end był w stylu amerykańskim. Pani w tym gównie znalazła telefon i zadzwoniła po straż pożarną. Straż przyjechała, wyciągnęli ją i były fanfary.
Dobry telefon, że się tym gównem nie zalał.
Powinna podać, jaka to była marka. A może to była ustawiona akcja w ramach kampanii promującej ten model telefonu.
Kampania reklamowa jakiejś super ekstra marki I don't take a shit telefon. Polecam.
A tu, tu, tu to jest polski koala. Szop pracz. Nie wiedziałem w ogóle, że szopy pracze to po drzewach łażą, cholera. Ale uciekł przed nami, nie? Prędzej bym się spodziewał siebie tam na tym drzewie niż szopa pracza. Panie szopie, no proszę zejść i się ustawić do zdjęcia jakoś bliżej, no. Przecież za daleko jest i nic nie widać. Na początku wydawało mi się, że to jest kot, później obstawiałem, że to jest borsuk, później to było praktycznie pewne, że żyrafa, a okazało się, że to jest szop pracz. O kurwa. A, o ja pierdzielę, coś kolarze się zbliżają. Dzień dobry. Warta! Cała dzisiejsza trasa jest generalnie wzdłuż Warty. Tam był ten Świerkowiec. Świerkocin! A z czego słynie Świerkowiec? Może słynął bardziej.
Z czego?
Jedyne w Polsce zoo safari było tutaj. Było sześćset dzikich zwierząt i można było jeździć samochodem pomiędzy tymi zwierzętami, ale nie wiadomo z jakiego powodu już tego nie ma. Może pan próbował zamiast samochodem na rowerze pomiędzy tymi zwierzętami pojeździć i go zjadły. Taki tam głupi żarcik.
Dobra, ciśniemy.
No i docisnęliśmy, jesteśmy na mecie. Z tej okazji chciałem ponowić apel do P K P. Proszę zlikwidować te wszystkie wagony dla rowerów.
Tu masz na razie drag test. Zobacz. Sprawdzę.
Co przywieźliśmy? Też jesteś za tym, żeby zlikwidować te wagony?
Nie jest to w zakresie jego zainteresowań.
Myślisz? Pani chociaż poprze mój apel?
Tak, o.
Też już masz dość?
Tak, będzie hulajnoga.
A jakby co, to burdelowe koszulki z ptakiem są już dostępne. Można sobie kupić czy coś. A gdzie? Link będzie pod filmikiem.
By kupić dobry salceson, trzeba dać dwadzieścia złotych. Dobry salceson jest wart dwadzieścia złotych. Politycy skóry rosół jest naprawdę wyśmienity. Malkontenci.